Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym porozmawiamy sobie o kolejnym arabskim zapachu. Bardzo często prosicie mnie o zestawienie arabskich zapachów, czy też właśnie jakieś moje opinie na temat jednego z arabskich zapachów, których jest całe oczywiście mnóstwo. Także tutaj dzisiaj mam nadzieję, że komuś spełniłam życzenie, spełniłam czyjeś życzenie. Będzie to bardzo, bardzo popularny zapach na YouTubie, zwłaszcza zagranicznym. Jest to Lattafa Khamrah. Także jeżeli jesteście zainteresowani, jaka jest moja recenzja na temat tego zapachu, bardzo proszę zostańcie ze mną. Mam na imię Justyna, to jest mój perfumowy świat. Jeżeli Wam się tutaj podoba, bardzo zachęcam serdecznie do subskrypcji, zwłaszcza jeżeli oglądacie mnie regularnie. Widzimy się dwa razy w tygodniu, we wtorki oraz czwartki i mam również anglojęzyczny kanał. Jeżeli chcecie mnie tam wesprzeć, będzie mi bardzo, bardzo miło. I też zapraszam na Instagrama, jeżeli ktoś chce więcej perfumowego kontentu, jeżeli ktoś chce więcej perfumowych zdjęć zobaczyć i zobaczyć przede wszystkim to, czego tutaj jeszcze na kanale nie omawiałam, no to też tam zachęcam, żebyście się udali, wszystko będzie w opisie. No więc zacznijmy. No i tak, Lattafa Khamrah to jest zapach, który ostatnio, mam wrażenie, wyskakiwał mi niemal z lodówki, był po prostu wszędzie. Jakoś tak się składało, że bardzo często w polecanych po prostu ten zapach mi się gdzieś tam polecał, na YouTubie oczywiście, jeżeli chodzi o filmiki. No i tak zaczęłam czytać, tak zaczęłam rozmyślać i tam dużo youtuberów też no po prostu swoje <laughs> myśli na temat zapachu przekazywało, których słuchałam. No i do zakupu, powiem Wam, namówiła mnie amerykańska youtuberka perfumowa Sharida, którą bardzo, bardzo lubię oglądać. Jak nie zapomnę, bo jak zawsze zapominam, ale jak nie zapomnę, to podlinkuję tutaj jej kanał. Natomiast myślę, że jeżeli ktoś ogląda intensywnie zagranicznego perfumowego YouTube'a, to wie, kim Sharida jest. Przepiękna kobieta o przepięknym guście zapachowym. Bardzo, bardzo lubię oglądać jej filmy, takie są no, przekonujące po prostu do zakupu i do testów. I też mam wrażenie, że dużo zapachów takich jak podoba się jej, podoba się też mi. No i ona właśnie miała zestawienie arabskich perfum i tam pojawiła się Khamrah. No i zaczęła mówić o składnikach, jakie znajdują się właśnie w tym pachnidle i totalnie przepadłam. Pomyślałam, że koniecznie muszę sprawdzić, jak ten zapach pachnie. No i tutaj mamy prezentację całego tego zapachu. No, pudełko jest duże, jak to zauważyłam przy okazji właśnie zakupu arabskich zapachów. Ja w tej chwili w swojej kolekcji mam łącznie z tym zapachem chyba 3 arabskie zapachy. Jeden sprzedałam, bo dla mnie to była taka róża z udem przepiękna, ale jakoś tak mnie ten profil zapachowy mało kręci, szukam czegoś oryginalniejszego, więc teraz mam 3 arabskie zapachy w swojej kolekcji. No i Tutaj mamy tą prezentację i powiem Wam, że no jak na perfumy, no stosunkowo niedrogie, jest to prezentacja naprawdę godna uwagi. No tutaj kartonik otwiera się w ten sposób i naszym oczom ukazuje się zapach, ukazuje się pachnidło. No i tu przepięknie mamy taką jakby lustrzano-złote plecki, więc no to w ogóle jest naprawdę eleganckie. No i tutaj mamy buteleczkę. Buteleczka wygląda w ten sposób, no tutaj mamy to puste pudełko teraz, ale tutaj nie będę Was raziła po oczach, bo to nie o to raczej tutaj chodzi, tylko o zapach. No i tak prezentuje się buteleczka. <laughs> Buteleczka bardzo przypomina pewną buteleczkę od niszowych perfum, które są niesamowicie popularne. No i jest to oczywiście Kilian Angel's Share. Wszyscy tutaj gremialnie mówią, że jest to klon Angel's Share, niektórzy się z tym nie zgadzają. No i niektórzy są rozczarowani, że to wcale nie pachnie jak Angel's Share, bo od razu Wam powiem, że to nie jest klon Angel's Share i bardzo ja się z tego cieszę przynajmniej, bo ja za Angel's Share ładny jest to zapach, natomiast na mojej skórze jest on za bardzo taki przyprawowy, za bardzo taki przykurzony wręcz. Ja już mówiłam, że ten zapach ma troszeczkę w sobie nuty dla mnie takich zepsutych perfum. Na mojej skórze to wychodzi, bardzo mi się to nie podobało, także ja kupiłam ten zapach, wiedząc, że to nie jest klon Angel's Share, bo prawdopodobnie gdyby to po prostu był taki typowy klon czy odpowiednik tegoż zapachu, no to tego zapachu właśnie nie kupiłabym. Ja Wam powiem, że myślałam, że butelka to jest taka butelka słabej jakości i jakoś tak mi się kojarzy, że czasami te arabskie marki mają te butelki takiej sobie jakości, coś tam odpada, coś tam odstaje. Natomiast jeżeli chodzi o Khamrę, no muszę Wam powiedzieć, że jest to butelka, którą niesamowicie przyjemnie się trzyma. Jest to grube szkło i to nie jest jakiś tam, wiecie, naklejona nalepka po prostu złota, tylko to jest taka plakietka. Ja nie wiem, z czego ona jest, czy to jest plastikowe, ale to tak raczej brzmi jak jakiś taki metal i to jest tutaj przyklejone bardzo porządnie. Tak samo mamy na korku też taką właśnie plakietkę i też ona wydaje się być metalowa, także ja jestem naprawdę tą butelką, no, zachwycona. Bardzo ładna jest ta butelka. No i wiele osób w ogóle na wizji omawiając ten zapach siłuje się z tym korkiem, ciągnie go. Wystarczy poczytać tylko trochę opinii o tym zapachu, żeby dowiedzieć się, że tego korka się nie ciągnie. Także jeżeli macie ten zapach i ciągle zastanawiacie się, dlaczego nie możecie otworzyć tego korka, tego korka nie ciągnie się, tylko ten korek po prostu się przekręca w ten sposób i on schodzi bardzo elegancko, więc tutaj nie trzeba się mocować z tym absolutnie. No i wciskacie go po prostu na miejsce i fajnie, bo można trzymać za ten korek, nic się tutaj nie dzieje, chociaż ja widziałam, że wiele ludzi miało też egzemplarz z takim korkiem bardzo luźnym, więc to zależy, ale jeżeli Wy macie te perfumy i macie egzemplarz z takim korkiem bardzo mocno siedzącym, nie dającym się otworzyć, to po prostu trzeba przekręcić i wszystko wychodzi, także ja widziałam youtuberów, którzy robili cięcia na moment otwierania korka. Nie trzeba tego robić, bo wszystko ładnie schodzi, tylko trzeba przekręcić. No i tak, zapach jest absolutnie zapachem wartym hype'u, wartym obsesji, to od razu Wam powiem. Oczywiście jak w przypadku każdego zapachu, nie każdy go polubi, natomiast ja go uwielbiam. I tak, co my tutaj mamy w ogóle w tym zapachu, bo no od tego zacznijmy, że cała ta piramida zapachowa, tak jak Wam wspominałam, bardzo, bardzo mnie zanęciła, skusiła. Sharida mówiła, że ona podejrzewa, że za tym zapachem kryje się jakiś perfumiarz z Givaudan. Givaudan to jest szwajcarska marka, która właśnie kreuje komponenty zapachowe, które są używane przez wielkie domy perfumowe, przez wielu niszowych perfumiarzy. Z tego co kojarzę, to nawet Canton Biche używa właśnie komponentów z Givaudan, czy Francis Kurkdjian. Także no, zaintrygowało mnie to. No i tak, co my tutaj mamy w ogóle? To oczywiście nie mamy podanego perfumiarza, ale ja właśnie mam pewne podejrzenia, że jeżeli może to byłby perfumiarz Givaudan, to może byłby to Quentin Bisch, bo tutaj jest składnik, który on bardzo często używa w swoich perfumach. Oczywiście to jest moja taka luźna teoria, bardzo luźna teoria, nie bierzcie tego na serio, ja tak sobie po prostu tutaj głośno myślę na wizji do Was. I w głowie co mamy? W głowie mamy cynamon, gałkę muszkatołową, bergamotkę, w sercu mamy daktyle, pralinę, tuberozę, mahonial. To jest chyba jakaś taka kwiatowa molekuła, zapomniałam tego sprawdzić, ale coś mi się tak wydaje. I w bazie mamy wanilię, tonkę, benzoinę, amberwood, czyli takie, wiecie, żywica z drzewa, mirrę i drewno akigala. Ja Wam powiem, że ja uwielbiam nutę drewna akigala w perfumach, bardzo, jak no na przykład Bois Imperial ma drewno akigala i ja po prostu uwielbiam ten zapach, bo drewno akigala to, jeżeli jeszcze nie wiecie, jest to oczyszczona frakcja paczuli i właśnie ta paczula wtedy nie pachnie tak ziemiście, jest tylko taka jakby ostrość, taka pieprzność, ta paczula jest zielona i pieprzna, można tak powiedzieć. Dla mnie to jest bardziej takie właśnie pieprzne, coś ostrego. Ja po prostu drewno akigala uwielbiam, no ono nadaje kopniaka takiego właśnie ostrego zapachom. No i drewno akigala, tak jak mówię, można znaleźć w Bois Imperial, chyba też w Hibiscus Mahajad, który jest też kreacją Quentona Bicha. I ja podejrzewam, że być może za tym zapachem stoi Quentin Bisch. Kto wie, kto wie, bo tutaj no naprawdę tak momentami nawet powiem Wam, na mojej skórze ten zapach Tą frakcję tego drewna Akigala ma podobnie brzmiącą do Bois Imperial. To jest takie wiecie, no jakby no zupełnie to nie jest zapach podobny do Bois Imperial, ale jeżeli lubicie Bois Imperial i szukacie czegoś mocno takiego przyprawowego na zimę, takiego alkoholowego, odurzającego wręcz, to myślę, że ten zapach będzie dla Was idealny. No i mamy drewno Akigala, które uwielbiam. Mamy tonkę, na której punkcie mam totalnego fioła ostatnio, jak wiecie. Mamy tuberozę, którą też bardzo lubię w perfumach, mnóstwo przypraw, no to wszystko jest takie bardzo skrzące, tańczące. Tej tuberozy ja Wam powiem tutaj za bardzo nie wyczuwam, ale to nic, no ona gdzieś jest tam pomieszana wśród tych innych nut, gdzieś tam faktycznie tą taką kremowość wyczuwam, taką cielesność nawet momentami i to właśnie być może pochodzi od tuberozy, no ale mamy tutaj też wanilię, jest bardzo tak fajnie, słodko, przyprawowo. Dla mnie w ogóle nie mdląco ten zapach jest po prostu przepiękny. To jest, no naprawdę powiem Wam, miłość od pierwszego powąchania. Od razu mówię, on w ogóle nie jest podobny do Angel's Share. Gdzieś tam może jest kuzynem Angel's Share, ale to absolutnie nie jest ten sam zapach, więc tutaj jeżeli kupujecie w ogóle Khamrę, to podejdźcie do tego zapachu z otwartą głową, bo ja widziałam właśnie komentarze na Fragrantice, że wiele osób bardzo się zawiodło, że to nie pachnie jak Angel's Share, no bo to raczej nie jest klon właśnie Angel's Share. Niektórzy ludzie mówią, że to jest zapach bardziej podobny do The House of Oud Dates Delight i tam faktycznie no daktyle, tonka w tamtym zapachu też jest, ta struktura piramida zapachowa jest bardziej zbliżona, więc być może ja Dates Delight nie znam, natomiast tak jak mówię, nie jest to zapach identyczny z Angel's Share, to na pewno. Jeżeli lubicie Angel's Share, to myślę, że polubicie ten zapach, bo tutaj, o, jak psikniemy go, i w ogóle jak do mnie ten zapach przyszedł, to też miałam w środku taki woreczek z psikniętym papierkiem właśnie, jak pachnie ten zapach. No i od razu się na to rzuciłam, bo byłam bardzo, bardzo ciekawa i jak tylko powąchałam ten papierek, mówię, to jest to. Ten zapach pachnie. W skrócie mówiąc, no to co ja tutaj opiszę, to do końca nie oddaje tego zapachu. No tak jak każde słowa, zapach po prostu trzeba poczuć, bo zawsze, tak jak mówię, każdy inaczej wyczuwa pewne nuty, pewne niuanse, ale w dużym uproszczeniu ten zapach pachnie jak niesamowicie luksusowa świeczka, taka świąteczna, znaczy oczywiście świeczka, ale to jest taka świeczka, wiecie, ultra wysokiej jakości, taka, wiecie, za którą płacicie, nie wiem, jak za perfumy. To jest świeczka właśnie taka świąteczna, w której czujecie bardzo dużą ilość takiego pieczonego jabłka, cynamonu. Czujecie też właśnie tą kremowość takiej wanilii, mnóstwo przypraw.
Albo jest to też takie, jak ja pisałam na Instagramie posta na temat tego zapachu, jest to dla mnie takie pieczone jabłko, posypane cynamonem, zanurzone w takim słodkim likierze, bo tutaj zdecydowanie czuć taką leciuteńką alkoholowość i to nie jest taki alkohol, wiecie, który wali Was po nozdrzach, jakiś taki chamski spirytus, nic z tych rzeczy. Tutaj chodzi o takie ciepło jakby, takie alkoholowe, delikatne ciepło szlachetnego trunku, no i właśnie pomieszane ono jest z tonką, więc ja to określiłam jako taki tonkowy likier, no po prostu tutaj też tą tonkę czuję i ona jest taka migdałowa, lekko też momentami taka kapeczkę wiśniowa, no jest to tak niesamowicie apetyczny zapach, więc mamy jabłko posypane cynamonem, zanurzone w likierze tonkowym i jeszcze do tego oblane takim puddingiem waniliowym, który to wszystko właśnie takie sprawia, że jest kremowe, przepyszne, takie, że no po prostu chcecie to zjeść natychmiast. Jest to deser, który ma, wiecie, 5 gwiazdek Michelin, jest to naprawdę wysoka liga, jeżeli chodzi, ja myślę o gourmand, bo ten zapach jest taki gourmandowy, ale jest to zapach jednocześnie, który właśnie nie jest taki typowo, typowo jadalny. To jak wąchamy, to tutaj mamy mnóstwo niuansów, to nie jest tylko i wyłącznie, wiecie, jabłko pieczone, cynamon, coś słodkiego, jakaś tam śmietanka i tylko tyle. Nie, tutaj dzieje się naprawdę, naprawdę całe mnóstwo. Więc jak tylko psikniecie, to automatycznie otrzymacie tą taką jabłkowość. Natomiast tutaj w tym zapachu jabłka nie ma i ja podejrzewam, że po prostu właśnie połączenie tych wszystkich składników, które tutaj mamy, taką jabłkowość wywołuje, taką lekką owocowość. Ja myślę, że być może też za to odpowiedzialne są daktyle, które właśnie gdzieś tam połączyły się być może z tym drewnem Akigala, bo faktycznie później, już jak ten zapach przyschnie na Waszej skórze, jak troszeczkę wywietrzeje, to drewno Akigala zaczyna być bardziej takie wyraźne i nie jest ono tak mocne jak na przykład w Angel Nova, bo ja w Angel Nova czuję mnóstwo, mnóstwo tego drewna Akigala, które właśnie jest takie ostre, wręcz wiercące w nos. Tutaj w tym zapachu jest to troszeczkę takie spokojniejsze, natomiast nadal bardzo wyczuwalne. Ten zapach jest naprawdę przyprawowy, jest słodki, jest skrzący, jest bardzo, bardzo bogaty. No i ten zapach też idealnie kojarzy się z jarmarkiem bożonarodzeniowym, z takim okołoświątecznym czasem, ale zdecydowanie będzie to taka łakoć, którą możecie na siebie aplikować, kiedy są chłodne dni, kiedy potrzebujecie, wiecie, takiego boosta energetycznego, potrzebujecie troszeczkę takiej poprawy nastroju. No ten zapach naprawdę działa jak taki wspaniały, przepyszny deser, ale ja myślę, że tak naprawdę ten zapach jest idealnym zapachem całorocznym, bo on nie jest jakiś, przynajmniej dla mnie, nokautująco słodki. Jest tutaj faktycznie ta słodycz. No podejrzewam, że musicie lubić gourmandy, żeby dogadać się z tym zapachem. Zdecydowanie. No musicie lubić te takie nuty, które Wam tutaj przeczytałam. No musicie lubić też tonkę, no i te wszystkie takie bardziej drzewne aspekty, bo ten zapach też jest drzewny do tego. Myślę, że jeżeli gdzieś tam ten profil zapachowy z Wami rezonuje, to ten zapach będzie idealny. No dla mnie to jest po prostu szaleństwo. Ja ten zapach chyba nosiłam już 3 dni pod rząd i cały czas się psikałam. Muszę Wam powiedzieć, że jest to bardzo mocny zapach. Ja któregoś dnia właśnie nosiłam go, rano zaaplikowałam dosłownie na nadgarstek jeden psik, bo nie mogłam się doczekać, miałam na sobie inny zapach, zaaplikowałam ten. Ten bardzo mocno wybijał. Później po południu wychodziłam i zaaplikowałam Coco Mademoiselle Intense, która na mnie, ja mam akurat jeszcze tą wersję, że taka jest mocna, która no Coco Mademoiselle mocno projektuje, 3 psiki z tej mojej butelki, co mam i wystarczy. No i ten zapach z rana ciągle rezonował, wiecie, z tą Coco Mademoiselle, ciągle gdzieś tam czułam ten zapach wokół siebie razem z Coco Mademoiselle i one jakby tak nawet walczyły, konkurowały, więc jest to naprawdę mocny zawodnik. I też wiele osób radzi, że jeżeli na początku czujecie, że ten zapach jest trochę słaby, bo opinie są faktycznie różne, wiele osób radzi w przypadku tych arabskich zapachów, nie tylko tego, ale też w przypadku innych zapachów, żeby po prostu butelka odstała się, psiknąć parę razy, przetestować, schować do szafki chociażby na tydzień, na dwa. Im dłużej ten zapach stoi, tym bardziej robi się no po prostu mocny. Słyszałam, że podobno te zapachy arabskie, one w ogóle mają bardzo krótki, jeżeli w ogóle czas maceracji i one po prostu są od razu pakowane, wysyłane do sprzedaży, a no jak wiemy, perfumy muszą się trochę przegryźć, wtedy są lepsze. Natomiast ja Wam powiem, że ja chyba mam jakiś taki egzemplarz, który być może stał dłużej, bo ja w ogóle nie otrzymuję tego problemu, że jakaś tam chamska alkoholowość wychodzi na początku, że zapach jest słaby. On jest naprawdę mocny i bardzo, bardzo komfortowy. Także no ja mocno, mocno polecam i jest to coś fantastycznego. Tak jak mówię, nie będzie to dla każdego. Jedna z osób mi na Instagramie napisała, że z kolei dla niej ten zapach jest mdły. Ja Wam mówię, że na przykład w moim przypadku jest on bardziej przyprawowy, ale tutaj jak zwykle pH, nasza skóra ma no, dużo do powiedzenia, na każdej skórze będzie to inaczej wybrzmiewało, także no jak zwykle bierzemy to pod uwagę. Na mnie jest to przyprawowość bardzo mocna, no z taką bardzo sensualną, apetyczną, gourmandową słodyczą. Naprawdę rewelacyjny, rewelacyjny zapach. No jak za tą cenę, ja za swoją butelkę dałam 188 zł, kupiłam na Allegro. Widziałam, że te butelki też są na Amazonie za 170 coś złotych, także zależnie gdzie kupicie. Są też ponad 200 zł. No nie jest to najtańszy arabski zapach, ale ja Wam szczerze powiem, że jest tak świetny, że ja nawet to ponad 200 zł bym za niego dała. Nie jest to klon niczego, co znam przynajmniej. I jest to sam w sobie, no po prostu świetny zapach. I tutaj ja zastanawiałam się, zanim zakupiłam ten zapach, czy on jest podobny do zapachu, który mam, który uwielbiam, zapachu Zary Sand Desert at Sunset. I tutaj też mnie ktoś zapytał właśnie na Instagramie, czy ten zapach jest podobny. Ja od razu Wam powiem, że jeżeli macie Sand Desert at Sunset, możecie z powodzeniem kupić Khamrah, bo są to dwa różne zapachy, pomimo że one faktycznie mają gdzieś ten podobny klimat. No tutaj też mówiłam o takiej szarlotkowości, takiej jabłkowości. Tutaj też to czuję, natomiast tak jak mówię, tutaj mamy więcej bogactwa, tutaj mamy więcej przypraw, więcej się dzieje po prostu w tym zapachu. On skrzy niesamowicie mocno, jest taki pieprzny, ostry momentami, tak jak mówię, za sprawą drzewa Akigala prawdopodobnie. Więc tutaj jest bardziej tak świątecznie, bardziej tak, wiecie, zimowo-jesiennie. Chociaż tak jak mówię, na cały rok ten zapach się nada. Ten zapach z kolei jest gładszy, o wiele bardziej gładki. Ale też jest przepiękny. Ten zapach jest jakby taki bardziej satynowy, taki gładziutki, taki czystszy nawet, także z powodzeniem, jeżeli lubicie Sand Desert at Sunset, to stuprocentowo, no ja myślę, że jeżeli nie macie problemu z przyprawowymi, ostrzejszymi zapachami i lubicie ten zapach, stuprocentowo Khamrah Wam się spodoba. Rewelacja, naprawdę, no ten zapach też bardzo, bardzo lubię, tylko tak jak mówię, on jest taki gładszy, bardziej spokojny, też gdzieś tą jabłkowość taką czuć, tą taką alkoholowość też, ale tak jak mówię, ten zapach jest troszeczkę bardziej wygładzony. Trochę są podobne, ale jak dla mnie, no to absolutnie nie jest, ani jeden, ani drugi nie jest taki sam. Nie są do siebie aż tak podobne, żebym żałowała na przykład, że mam zduplikowane te zapachy, bo ja bardzo nie przepadam za właśnie duplikowaniem profili zapachowych zanadto w mojej kolekcji. Natomiast tutaj mam ten zapach i mam Khamrę i absolutnie jest to coś, co mogę posiadać, bo no po prostu te zapachy nie są aż tak podobne. Gdzieś tam podobne echa może są, ale ten zapach zdecydowanie jest bardziej spokojny. On jest taki też pokąpielowy, ja go często lubię sobie zaaplikować właśnie po prysznicu, gdzieś wieczorem. On jest taki apetycznie uspokajający, ten jest bardziej taki świąteczny, tak jak mówię, na specjalną okazję, no chociaż oczywiście ja to perfumy używam codziennie takie, na jakie mam ochotę, a nie patrzę na okazję, ale to tak w skrócie mówiąc. No i być może zapytacie się mnie, czy ten zapach pachnie męsko. Ja zawsze mówię, że mi jest bardzo, bardzo ciężko określić, co pachnie męsko, bo każdy filtruje to przez swoje doświadczenia, przez to, jakie są jego, jej preferencje. Wiele osób mi pisało, że na przykład ten zapach dla Was męsko wybrzmiewa. No dla mnie to jest idealny uniseks, więc bardzo, bardzo ciężko mi jest powiedzieć. Być może ta przyprawowość dla niektórych kobiet będzie wybrzmiewała męsko, ale to tak samo jak, no tak jak zawsze mówię, to zależy od tego, co Wasza skóra bardziej wydobędzie w tym zapachu, bo widzicie, na niektórych ten zapach może być mdły. Na mnie ten zapach jest przyprawowy, intensywny, przepiękny, także <laughs> trudno mi powiedzieć, przetestujcie, jeżeli macie szansę.
Kupcie odlewkę, czy też kupcie w ciemno. Myślę, że popyt na ten zapach jest dość duży, więc będzie później prawdopodobnie łatwo sprzedać. No i ocencie po prostu sami. Dla mnie męski zapach to jest zapach dezodorantu Axe, czy jakiejś wody po goleniu. To są dla mnie typowo męskie zapachy. Natomiast ja bardzo lubię takie zapachy na pograniczu, zapachy uniseksowe. I te dwa zapachy, Sand Desert at Sunset i Khamrah, zdecydowanie takie są. I tutaj zapominałam Wam zawsze powiedzieć o pewnym produkcie, który bardzo pachnie podobnie do Sand Desert at Sunset. I to jest szampon. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to taka mała dygresja. Jest to szampon Elseve L'Oreal Magiczna Moc Olejków i jest to lekki szampon odżywczy z olejkiem kokosowym. I ja Wam powiem w ogóle śmieszną historię, bo nigdy jej nie mówiłam, zawsze zapominałam. Jeżeli chodzi o te <laughs> dwa produkty, Sand Desert at Sunset i ten Elseve L'Oreal. Miałam szansę umyć głowę po prostu, umyć włosy tym szamponem pewnego pięknego dnia i zapach tego szamponu niesamowicie mi się spodobał, bardzo mi się spodobał i pomyślałam sobie, ojejku, ale by fajnie było, gdyby podobne perfumy no trafiły do mnie po prostu. Och, ten zapach pachnie przepięknie, ten szampon pachnie przepięknie i muszę Wam powiedzieć, że później zamówiłam Sand Desert at Sunset i co? Bardzo podobnie pachnie właśnie do tego szamponu. Tylko że uważajcie, jeżeli Was to zaciekawiło w ogóle i chcecie mieć szampon o bardzo podobnym zapachu do Sand Desert at Sunset, to jest to lekki szampon odżywczy z olejkiem kokosowym. I to jest bardzo ważne, bo to musi być właśnie ta wersja z olejkiem kokosowym. Ja w Rossmannie wąchałam właśnie jeszcze z olejkiem kameliowym i jest chyba jeszcze jeden z innym olejkiem. One nie pachną tak jak, nie pachną podobnie, to nie jest to samo, ale jest bardzo podobny vibe. One nie pachną wtedy podobnie do Sand Desert at Sunset, to jest zupełnie jakiś inny zapach. To musi być wersja z olejkiem kokosowym i ja ten szampon później poleciałam kupić, znaczy kupiłam, jak zobaczyłam go, że jest w Biedronce, bo chyba ten szampon w Biedronce kupiłam i tak naprawdę, no uwielbiam, uwielbiam ten szampon i tak naprawdę przyznam się, że ja go używam tylko i wyłącznie ze względu na zapach, bo ja zazwyczaj szamponów L'Oreal nie używam. No natomiast nie mogę się powstrzymać. Ten szampon jest rewelacyjny, więc jeżeli lubicie, znaczy włosy też dobrze myję, ja nie mogę, powiem Wam też tak na marginesie, używać tych naturalnych szamponów, niestety, bo moje włosy nie cierpią tego, one się robią w ogóle wyglądają po umyciu, jakby nie były umyte, jakieś takie dziwne, posklejane, nie mogę, więc ja niestety te szampony sztuczne <laughs> muszę używać, sztuczne tak zwane. No więc tutaj ja z tym, no nie wiem, no nie mam problemu, używam co używam, także Sand Desert at Sunset, jeżeli lubicie, to ten szampon Wam się spodoba, bardzo podobna rodzina zapachowa. Także i o szamponach, i o perfumach, jeżeli zastanowiliście się nad Khamrą, lubicie takie zapachy jak ja, gurmandy, ciepłe, przyprawowe, lubicie tonkę, lubicie drewno Akigala, lubicie Bois Imperial, szukacie czegoś takiego w wersji zimowej jakby, takiej bardziej, wiecie, otulającej, świeczkowo-zapachowej, myślę, że Khamrah będzie idealna, ale no to jest zapach, który trzeba przetestować na sobie.
Wydać swoją opinię. Ja uwielbiam ten zapach, jak tylko go powąchałam, od razu wiedziałam, że on powędruje do moich ulubieńców stuprocentowo. Będę bardzo, bardzo intensywnie używała go i jesienią, i zimą. Myślę, że tak naprawdę cały rok, w chłodniejsze dni. No, tutaj mi to tak pachnie, przepiękny, przepiękny, bogaty zapach. Także dajcie mi znać, czy znacie Khamrę, bo no, jak mówię, zwariowałam na punkcie tego zapachu. Także ja Wam serdecznie polecam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!